Dzień dobry, dzień dobry. A tak naprawdę możemy zadać sobie też pytanie, że mamy zdefiniowane funkcje trygonometryczne, znamy pewne wzory, które je określają. Spróbujmy sobie to przypomnieć. Jeżeli mam pewien trójkąt prostokątny, powiedzmy tutaj mam kąt prosty, tu mam boki A, B i C, takie są długości. Tutaj mam pewien kąt alfa, no to tak jak zdefiniowaliśmy sobie, sinus kąta alfa to jest B przez C, cosinus kąta alfa to będzie A przez C, a tangens, będziemy tutaj używali tylko tych trzech funkcji trygonometrycznych, to będzie B przez A, przy takich oznaczeniach boków. Ale tak naprawdę możemy sobie zadać pytanie, czy jak weźmiemy dwa trójkąty o tych samych kątach, prawda? Jeżeli mamy dwa dowolne trójkąty prostokątne, prawda, powiedzmy taki i tutaj mam jakiś tam kąt alfa, no i drugi powiedzmy jakiś na przykład większy, on będzie powiedzmy jakiś taki, o, tutaj może za długie to narysowałem, tutaj mamy też kąt prosty i tutaj także będziemy mieli alfa, no to zobaczcie, jeżeli policzymy sinus, cosinus, tangens, cotangens, sekans, kosekans tego kąta, to czy jeżeli ten trójkąt ma różne wymiary, to czy my na pewno dostaniemy te same wartości? Zobaczcie, jeżeli kąt mamy taki sam, no to narysujmy sobie tutaj pewien kąt. Mamy tutaj pewien kąt alfa i teraz jeżeli mamy trójkąty prostokątne, no to zobaczcie, tu mam jeden, tutaj mogę spróbować narysować drugi, czyli zobaczcie, jak je wszystkie jakby wpiszemy w ten jeden kąt, to ten trzeci bok, czyli ta druga przyprostokątna, bo teraz tak, przeciwprostokątna będzie pokrywała się z jednym ramieniem trójkątna, ta bliższa kątu przyprostokątna też będzie pokrywała się z jednym ramieniem, to ta przyprostokątna druga, która tworzy kąt prosty, będzie tutaj dorysowywana gdzieś jako ten trzeci bok, prawda? No i teraz zobaczcie, mamy tutaj różne długości boków. Powiedzmy, tutaj mamy A, tutaj mamy B, powiedzmy teraz cały ten odcinek tutaj to będzie jakiś B', cały ten odcinek do tej drugiej przeciwprostokątnej to będzie jakieś A'. No i teraz co my wiemy? Ponieważ tutaj mamy dwa kąty proste, czyli oba te trójkąty są trójkątami prostokątnymi, no to znaczy, że te dwie proste, które są wyznaczone przez te przyprostokątne, ja je tutaj przedłużę, tak naprawdę jakbyśmy inne rysowali, będzie dokładnie tak samo, są równoległe. A skoro są równoległe, to znaczy, że mamy kąt przecięty przez dwie proste równoległe. Czyli możemy stosować twierdzenie Talesa. I teraz zobaczcie, co wynika z twierdzenia Talesa. Z twierdzenia Talesa wynika, że B do A to jest to samo, co B' przez A'. Prawda? B do A, czyli krótsze do krótszego, jest B' do A'. Ale B do A w tym przypadku oczywiście, ja tutaj użyłem troszeczkę innych literek niż w tej definicji tutaj, prawda? Zresztą troszeczkę specjalnie. Zobaczcie, B do A to tutaj jest cosinus alfa.
Ale b' do a' to też jest cosinus alfa. Zgadza się? Więc co pokazałem? Że jakikolwiek by ten trójkąt nie był, ale mamy w nim kąt alfa, jest to trójkąt prostokątny, w którym jeden z kątów ostrych jest kątem alfa, to zobaczcie, z twierdzenia Talesa wynika, że cosinus alfa jest zdefiniowany zawsze tak samo. Czyli niezależnie od tego, jak jest ten trójkąt, to zawsze cosinus alfa będzie taki sam. I tak dokładnie na tej samej zasadzie mogę pokazać, jeżeli to sobie nazwiemy na przykład x, to x', prawda? No to mamy co? Że x do a, znowu z pewnego wniosku z twierdzenia Pitagorasa, to jest x' do a'. Ale to wszystko, x do a, to jest nic innego jak sinus alfa. X' do a' to też jest sinus alfa. I na podobnej zasadzie możemy pokazać, że tangens alfa, no to tangens alfa to będzie x do b bądź x' do b'. Czyli tak naprawdę, zobaczcie, twierdzenie Talesa stoi tutaj za tym, że funkcje trygonometryczne zdefiniowane są dobrze. Czyli w każdym trójkącie prostokątnym o kącie alfa, ważne, kącie ostrym alfa, prawda? No bo tu skoro mówimy o trójkątach prostokątnych, to kąt alfa musi być oczywiście kątem ostrym. Czyli jeżeli mówimy o funkcjach trygonometrycznych kąta ostrego w trójkącie prostokątnym, to zobaczcie, twierdzenie Talesa stoi nam za wytłumaczeniem, że te wszystkie funkcje trygonometryczne zdefiniowane są dobrze, czyli w jakimkolwiek trójkącie prostokątnym nie znajdę kąta alfa, o pewnej mierze konkretnej alfa, to w każdym z nich, jeżeli policzę wszystkie funkcje trygonometryczne, to one zawsze będą równe tyle samo. Bardzo ważne twierdzenie, które jakby mówi, że te definicje, całe te funkcje trygonometryczne mają sens i możemy o nich mówić. Pomyślcie, popatrzcie o tym, no a my widzimy się następnym razem. Pa, pa!